Witam serdecznie. Nazywam się Rafał Nagórski z rafaunagórski.pl. Chciałem tym nagraniem podziękować serdecznie Tomkowi Damianowi w zamian za opiekę nade mną. Jestem przedsiębiorcą już z 15-letnim doświadczeniem, zajmuję się marketingiem internetowym od 5 lat, ale to było ta współpraca, praca w marketingu wielopoziomowym w MLM-ie była moją pierwszą pracą. Zacząłem z Tomkiem kilka miesięcy temu. Na początku mówiłem, że wszystko wiem, że nie musi mi mówić, przecież to wystarczy przeczytać jeden artykuł, czy jedną książkę, żeby być najlepszym na świecie. No oczywiście Tomek z pozycji mistrza powiedział ok. Pozwolił mi się w cudzysłowie wypalić, żeby wypalił się mój zapał. No i w momencie, kiedy wróciłem do niego, powiedziałem, słuchaj, no zrobiłem tak i inaczej i wszystko zrobiłem, to nie działa. <laughs> Tomek spokojnie powiedział, Rafał, wszystko działa, tylko ty robiłeś to, co chciałeś, a nie to, co ja tobie mówiłem, żebyś robił. No i wtedy się zaczęło. Dzięki tej współpracy z Tomkiem od kilku miesięcy notuję nieustanny wzrost dochodów, wzrost ilości partnerów. Jak rozmawiam ze znajomymi, których mam też na Facebooku, którzy działają już od wielu lat w marketingu wielopoziomowym, mówię im, słuchajcie, ja już jestem na przykład w czwartej randze, o, no to pięknie, ja dodaję, no tutaj Tomek podpowiada mi, jak mam funkcjonować, jak mam działać, jest moim coachem, trenerem. Oni mówią, no to super. Ja mówię, no wiecie, no mam dopiero 20 kilka osób w strukturze, ale tak na serio działam od półtora miesiąca, a oni, ale czekaj, a ile ty masz lat doświadczenia w marketingu wielopoziomowym? Ja mówię, no jakie lat? No, ja tak naprawdę zacząłem od miesiąca, tak na serio, a od pół roku powiedzmy, że się tym zajmuję. Czyli zajmuję w cudzysłowie po prostu, że podpisałem umowę i działałem po swojemu. A oni oczy w słup i mówią, słuchaj, takie wyniki to my czasem mamy po 2-3 latach, a ty masz już, ty jesteś super, masz bardzo dobre kwalifikacje. A ja wiem, że gdyby nie to, że współpraca z Tomkiem, gdyby nie to, że współpracuję z Tomkiem, gdyby nie jego mentoring, coaching, ja nie osiągnąłbym tego, ja nie miałbym tego sukcesu, który mam obecnie. Także z całego serca dziękuję Tobie, Tomku, za to, że chcesz mnie słuchać, że odbierasz moje telefony i pomagasz mi być coraz lepszym człowiekiem, coraz lepszym marketerem w marketingu wielopoziomowym. A Tobie, drogi słuchaczu, no życzę, żebyś słuchał i czytał może też artykuły Tomka, które umieszcza na swoim blogu i korzystał z nich jak najczęściej. I pamiętaj, jeżeli masz swojego mentora, uważasz kogoś za guru, to rób to, co on mówi. Nie myśl, czy to jest dobre, czy to jest złe, tylko po prostu rób. Osiągniesz wtedy sukces. Pozdrawiam Cię serdecznie. Rafał Nagórski z rafaunagórski.pl.